Siema, siema widzowie, konkurs, wyniki o karnet bojowy na nowy sezon. Co trzeba było zrobić, żeby wygrać? Zostawić łapkę, zostawić suba i wpisać kodzik w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie. No i e, przy okazji skomentować film, który mieliście tutaj w opisie tego oto filmu, czyli wydałem dziewięćset złotych na stronie C S G O Skins. Trzeba było tutaj zostawić łapkę i napisać komentarz ze sw-, właśnie jakiś mega super film, czy coś w tym stylu. Mm, także co? Eee, generalnie tak to wyglądało. Kopiujemy sobie ten film, wklejamy sobie go tutaj. E, Ja już sobie tutaj e, duplicate user usunąłem, także na przykład taka osoba jak e, po prostu Kirte nie bierze w ogóle udziału. Nie wiem, po co ziomeczku zaspamowałeś. Mówiłem o tym, że jak ktoś będzie spamował, to automatycznie go będzie nie, brał, nie będzie brało pod uwagę. Nie zwiększa to waszych szansy na wygraną, tylko właściwie to zmniejsza, bo nie wygrywacie wcale. No i zobaczymy, kto to wygra, kto wygra karnet bojowy. I wygrywa znowu Frekton. Gratulacje Frekton, znowu wygrywasz karnet bojowy. Jeśli masz kupiony karnet bojowy już w tym sezonie, to po prostu wygrywasz tysiąc fałdolcy. Em, także napisz mi w komentarzu i na Discordzie, czy bierzesz tysiąc fałdolcy, czy bierzesz karnet bojowy na nowy sezon. Także co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia do następnego, a Frekton wygrywa już drugi raz karnet bojowy w przeciągu trzech sezonów. Także nice, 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 ładnie. Trzymajcie się, cześć!